Siemanko. Dzisiaj y, przyjechał do mnie gwiazdor. <laughs> Karol Stuglik, oczywiście nie mówię tego y, tutaj w złym słowa tego znaczeniu, ale prawdziwa gwiazda polskiej kulturystyki, jakby nie było. I to mówię teraz z szacunkiem, no serio. Y, słuchajcie, dzisiaj zrobimy y, trening, y, można powiedzieć, zaniedbanych y, grup mięśniowych przez kulturystów. Każdy koks tylko klata, bary, y, biceps. A my co dzisiaj zrobimy?
A my e, przypodobamy się żeńskiej części publiczności, być może męskiej też, i zrobimy trening dupy e, i mięśni dwugłowych.
Dokładnie. Czyli pójdzie dzisiaj na róż dupsko i dwuje.
A na początek powalimy trochę gruchę. Na sam początek zacznijmy sobie od y, jakiegoś ćwiczenia może na mięśnie pośladkowe właśnie. Te, tylko właśnie to jest Królestwo Patrycjusza, więc ja się zupełnie dostosuję.
No to dobra, to co? Co zaczynamy? To ja już mówię, gdzie idziemy.
Być może jakieś odwodzenie, może jakieś wykopy.
Dobra, no to odwodzenie mamy tutaj. To możemy zacząć od odwodzenia. Dobra, to dawaj. Karol, skąd masz takie leginy oldschoolowe?
No stary, to jest najnowszy trend, kurwa. Wszyscy co dupę trenują wiedzą, gdzie takie leginy można dostać. Że się na poundoucie, a jak?
Pan dał cię?
Poundoucie.
Nie znają.
<laughs>
To pierwsze ćwiczenie to robimy w formie rozgrzewki. Oczywiście później tam pójdą jakieś mocniejsze ćwiczenia na ruszt. No ale ćwiczenie będzie pierwsze właśnie fajnie takie to odwodzenie ud, bo generalnie już troszeczkę biodra się porozciągają. Uff, dupa się zapaliła.
No ja w okresie startowym spędzałem bardzo dużo czasu na tej maszynie. To ćwiczenie i przywodziciele, czyli ruch odwrotny do odwodzenia, e, to było jedno z kluczowych ćwiczeń, które naprawdę zdecydowanie zmieniły kształt moich ud, które w okresie przygotowawczym wyglądają całkiem przyzwoicie. Chyba, nie?
Nie no, były zajebiste, nie ma co się tutaj oszukiwać.
No co, następne ćwiczenie, jakie mamy. Tutaj taki przysiad sumo z wykorzystaniem yy, suwnicy Smitha.
Kluczem tutaj jest, żeby cała sylwetka była lekko odwiedziona w tył. Musimy mocno spiąć mięśnie pośladkowe. Schodzimy w dół, cały czas te pośladki muszą być spięte. To nie ma być tylko taki przysiad, w którym schodzimy w dół, tylko mocno dopinamy pośladki, odwodzimy kolana na zewnątrz, pośladki spinamy w dwóch płaszczyznach. W ten sposób, no i sam element przysiadu z odwiedzionymi plecami do tyłu i spinamy plecy. Ogólnie dla wielu z Was może wydawać się śmieszny taki trening, ale to jest bardzo istotny element w treningu każdego profesjonalisty, profesjonalisty, który zajmuje się przede wszystkim modelowaniem sylwetki. Wielu kulturystów, tak jak Patrycjusz już wspomniał, dba o swoje klaty, o bary, łapy, e, plecy, ale zapominają o elementach, takich właśnie detalach, które dają całej sylwetce taki fantastyczny, e, trójwymiarowy obraz. Takim elementem między innymi są pośladki, elementem, który bardzo często decyduje o tym, czy zajmujemy pierwsze, czy zajmujemy piąte miejsce na przykład. E, obracając się tyłem do sędziów, tyle szczegółów, ile mamy na pośladkach, no praktycznie możemy porównać e, ilość tych szczegółów do, nie wiem, naszej, na przykład naszej klatki piersiowej. E, wszystkie te prążkowanie to jest bardzo istotne, żeby ta sylwetka była wypełniona właśnie takimi elementami, dopełniona takimi elementami jak pocięte pośladki, pocięte mięśnie dwugłowe. To jest coś, co daje nam dodatkowe noty w tym, czym się zajmujemy i pnie nas w górę w rankingu, daje nam wyższe pozycje na zawodach.
Na scenie serio, kurde, dużo zawodników tak po macoszemu podchodzi właśnie do mięśni dwugłowych, a o pośladkach to już nie wspomnę, że później są zdziwieni, że są nie takie noty sędziowskie, jakie by oczekiwali. A tam naleśnik z dupy.
Kolejne ćwiczonko, jakie sobie wykonamy, to będzie, to będą wspięcia na ławkę, to mogą być wspięcia na skrzynię, w zależności od tego, jaki sprzęt macie dostępny w siłowni. My nie mamy tutaj skrzyni, bo jest to siłownia hardkorowa, nie ma crossfitowych akcesoriów, więc użyjemy tej ławki, która zapewne nasze, naszą wagę wytrzyma, bo tutaj przerzucane już było naprawdę, myślę, sporo ton. <laughs> Także zobaczcie, w jaki sposób to wykonujemy. Cały czas ciało musi być w lekkim pochyle, tak żeby maksymalne natężenie, napięcie skupiało się na mięśniu pośladkowym. To jest ruch bardzo podobny do tego, jak, jakim jest kickback. Tylko zobaczcie, ten ruch zaczynamy z tej płaszczyzny, tutaj, a kickback to jest tylko przedłużenie tego ruchu, więc cały ruch to jest mięsień, spięcie mięśnia pośladkowego od tej fazy do tej fazy. My skupimy się na tej fazie tego, tego, tej, tej, tej początkowej. Zobaczcie, jak to wygląda. Lekki pochył cały czas.
Tu akurat pracuje bardziej część ta dolna pośladku. Właśnie tak jak Karol powiedział, w kickbacku by pracowała górna część, taka podlędźwiowa, a tutaj bardziej pracuje ta część oddzielająca pośladki od dwugłowego uda.
Tylko bardzo istotnym elementem jest, aby całe, cały ten ruch wywodził się z pośladka tego, który aktywujemy w danym momencie, żeby to nie było, żeby ten ruch nie był inicjowany z tej nogi wykrocznej, żebyśmy nie używali jej do odbijania się, a jedynie do stabilizowania naszej, naszej sylwetki. Zobaczcie. Pach, wychodzę, wyciągam mocno w tył, tak żeby ten pośladek był maksymalnie napięty, wychodzę do góry. Cały ten ruch to jest mięsień pośladkowy. Wiadomo, w jakiś stopniu będzie pracował też mięsień czworogłowy, mięsień dwugłowy, wiadomo, ale staramy się w głównej mierze zaangażować mięśnie pośladkowe. Druga strona.
Szczerze, ja pierwszy raz te ćwiczenie robię, akurat takie, tą wersję właśnie w pochyleniu. Nie jest łatwa na pewno do wykonania ta wersja, bo tracę równowagę, musiałem sobie tutaj pomóc ze stabilizacją, podtrzymując się sztangą, sztangi, przepraszam. No dopiero ostatnie kilka, nie wiem, cztery pięć ruchów z całej serii mi dopiero weszło, czyli podejrzewam, że już byłem bliski poprawnej techniki, technice, ale początek był, <laughs> wiem, że dramatyczny, nie? No ale robię dalej.
Ja powiem wam szczerze, że ćwiczenie wygląda no, na banalne, ale dla mnie, kurde, z moją koordynacją ruchową okazał się dramat.
Kolejne ćwiczonko to ćwiczonko na mięsień dwugłowe. E, uginanie podudzi leżąc na ławce e, z hantlem trzymanym między stopami, tak jak to będzie robił Patrycjusz właśnie w tym momencie. Podaję hantel. Dawaj, lecimy. Zaletą tego ćwiczenia jest to, że nie tylko pracujemy mięśniami dwugłowymi, ale tak samo w bardzo mocnym stopniu musimy angażować mięśnie przywodzicieli, żeby utrzymać właśnie ten hantel tutaj między nogami. Istotną elementem jest to, żeby też mocno spinać mięśnie pośladkowe. Oczywiście w tym położeniu nóg będzie to dosyć ciężkie i myślę, że osoby bardziej zaawansowane będą w stanie to zrobić, ale tak samo mocne spięcie mięśni pośladkowych, mocne spięcie przywodzicieli, wtedy będziemy mogli zdecydowanie mocniej zaangażować mięśnie dwugłowe. Fajne ćwiczenie, niedoceniane. Fajne ćwiczenie niedoceniane, ale warte do wprowadzenia do waszego planu treningowego. Panie i panowie, ja wykonuję to w nieco inny sposób. Staram się odwieść klatkę piersiową od ławki, przez co delikatnie skracam ten mięsień i ten ruch jest bardzo zbliżony do uginania ramienia w opadzie na biceps. No wiadomo, to jest mięsień dwugłowy również, więc ruch jest ten sam. E, uginanie, tak jak mięsień dwugłowy jest odpowiedzialny za uginanie naszego, naszej nogi, tak? Pomóż mi. <laughs> Tak, nasz biceps w ramieniu jest odpowiedzialny za zgięcie tego ramienia, więc możemy tutaj to, ten ruch, wyobraźcie sobie, to co robiłem teraz z odwiedzionym tułowiem, to jest ten sam ruch, jakbym uginał ten ruch z hantlą na biceps. Jak widzicie, kąt jest nawet podobny, to jest bardzo podobny ruch, mocno izoluje.
Ja bym tu nawet dodał, że to nawet by było jak w opadzie i z delikatnym jeszcze pod, podpięciem łokcia do góry, że wtedy to właśnie te, wtedy akcentujemy ten pośladek jeszcze dopinamy, nie? Czyli podnosimy te biodra do góry, spinając pośladki. Ja robiłem troszeczkę to w innej wersji, ale właśnie teraz zrobię na ostatnią serię, zmniejszę sobie ciężar, obciążenie i zrobię właśnie wersję Karola, bo już generalnie mam już dowalone dwugłowe i pośladki i teraz będę chciał to właśnie sobie wyczuć już tak technicznie, z mniejszym ciężarem i właśnie ostatnią serię robię już tak samo jak Karol.
Let's go. Mocno, mocno dopnij, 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 dopnij. Do góry, do góry, do góry. Przytrzymaj, dawaj. Mocno, mocno, pośladki spięte, pośladki spięte, staraj się.
Jest takie uczucie, aż kurwa kłucie w tych dwugłowych, nie? Jakbyś ktoś gniał.
Kurwa, już mnie jakby skurcz miał właśnie, no.
To jest taki, taka, taki skurcz, kurwa, jak...
I ten, no i oczywiście, to zobaczcie, co tu się od razu stało. Kolejnym ćwiczeniem e, zrobimy sobie e, ciągi e, z użyciem hantli i robimy taką wersję typową właśnie na dwugłowe i pośladki, czyli nie będziemy w to e, włączać pracy prostowników e, grzbietów, czyli będą bardzo głębokie ruchy, nie będziemy się prostować do końca, biodra będziemy odwodzić do tyłu i wpychać je pośladkami do środka.
Zaznaczamy, że będziemy pracować tylko w pewnym zakresie ruchu. To nie będzie ruch pełen taki od A do Z, tylko to wykorzystamy maksymalnie fazę taką, w której wykorzystamy fazę, w której maksymalnie pracuje mięsień dwugłowy.
To nie są klasyczne martwe ciągi.
Ta faza najbardziej e, taka intensywna. Zresztą zobaczcie sami, jak to wykonuje Patrycjusz. Ruch polega na odwiedzeniu bioder w tył, wpchnięciu je mocno w przód, angażując pośladki, mięsień dwugłowy, ale pracujemy tylko i wyłącznie w takiej fazie, e, jak zaprezentuje to Patrycjusz. Zobaczcie. Spinamy mocno pośladki, wpinamy je w przód. Także tylko i wyłącznie mięsień dwugłowy i pośladek. Słuchajcie, taka jedna mała uwaga. Pamiętajcie, że dzisiejszy trening to jest trening detailingowy, ewentualnie trening dla pań. To jest trening, który ma za zadanie nie zbudować naszą sylwetkę, bo takim treningiem nie da się zbudować monstrualnych nóg, ale to jest tylko i wyłącznie ćwiczenia, to są ćwiczenia, to jest, to jest rodzaj treningu, który ma jakby wymodelować detale, takie finalne detale sylwetki kulturysty, zaznaczam. To też może być trening, który mogą użyć tego treningu osoby, które też chcą zbudować swoją siłę. Tak jak powiedzieliśmy, pośladki, mięśnie dwugłowe, łydki, przywodziciele, to są często elementy zaniedbywane, poprzez których, gdy wzmacniając te elementy, może zdecydowanie poprawić się nasza siła podczas takich bazowych, podstawowych ćwiczeń, jeśli na przykład waszą dziedziną jest trójbój. Także słuchajcie, dobra, nie będę przedłużał. Teraz ja pokażę wam, jak ja wykonuję to ćwiczenie. Między nami są zawsze jakieś takie małe, małe różnice w wykonaniu tych ćwiczeń, bo inaczej jesteśmy zbudowani. Patrycjusz jest troszeczkę innego wzrostu, ma inną długość kończyn, także on troszeczkę inaczej to ćwiczenie wykonuje, a ja pokażę wam wariant, w jakim ja się posługuję.
Tutaj akurat w tej serii podłożyłem sobie podkładki pod stopy, pod palce, że akurat palce są na podwyższeniu, pięty osiadają się niżej, wtedy jest większe rozciągnięcie całej taśmy tylnej, czyli dwugłowych i pośladków, a to co nam najbardziej chodzi w tym ćwiczeniu. Tak akurat sobie ułatwiłem to, żeby bardziej wyizolować tą część.